Powiem więcej, po prostu
W Filharmonii Świętokrzyskiej odbyło się posiedzenie Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego w Kielcach. W spotkaniu uczestniczyli marszałek województwa Andrzej Będkowski oraz wicemarszałek Renata Janik. Nominację na nowego członka Rady odebrał Dariusz Wątroba, który zastąpi Grzegorza Gałuszkę. Podczas obrad został poruszony temat lokalizacji nowych siedzib Narodowego Funduszu Zdrowia, Świętokrzyskiego Centrum Innowacji i Transferu Technologii, a także Głównego Urzędu Miar.
Przedstawiona została ta mapa drogowa, bo chodzi przede wszystkim o działki pod te inwestycje. Właścicielami są różne samorządy, dlatego musimy w drodze porozumienia, dokonując pewnych zamian, te działki przekazać. Następnie samorządy, ich organy uchwałodawcze muszą to zaakceptować, a później już poprzez akt notarialny spowodować, że Narodowy Fundusz Zdrowia będzie mógł rozpocząć budowę swojej siedziby przy ulicy Langiewicza. GUM w tym miejscu, który jest i ta działka przy Wrzosowej będzie mu również na ten cel służyła, a my za centrum Eksbudu, tego dawnego, że tak powiem, będziemy mogli zlokalizować swoją siedzibę, swoje jednostki ŚCIT.
Zadeklarowaliśmy, że właściwie jedyna działka, którą mamy, która może spełniać funkcję miejsca pod lokalizacji, pod budowę Narodowego Funduszu Zdrowia, to jest właśnie nasza działka wyodrębniona przy ulicy Langiewicza. Jest to ponad 5,5 tysiąca metrów kwadratowych. I właściwie od tego czasu zaczęliśmy intensywne rozmowy z Urzędem Miasta Kielce, ponieważ chcieliśmy tak zamienić te tereny, bo to jest najkorzystniejsze dla obu samorządów, aby działka, którą zamienimy, była najlepszą działką na lokalizację pod budowę siedziby Świętokrzyskiego Centrum Innowacji i Transferu Technologii. I oczywiście trwało to długo, ponieważ propozycje, które otrzymywaliśmy z miasta, one były oczywiście w miarę atrakcyjne, ale my mimo wszystko chcieliśmy, aby ta lokalizacja była blisko naszych uczelni, ponieważ Świętokrzyskie Centrum Innowacji i Transferu Technologii jako instytucja otoczenia biznesu powinna być takim wsparciem i zapleczem naszych uczelni Politechniki Świętokrzyskiej i Uniwersytetu Jana Kochanowskiego. I tak też się stało, że do wczoraj mieliśmy co prawda inną lokalizację, ale w dniu dzisiejszym podjęliśmy decyzję z panem marszałkiem Andrzejem Będkowskim i z całym zarządem, że jednak zlokalizowanie budowy siedziby ŚCIT-u będzie najlepsze przy UJK, gdzie mamy taką część nowoczesną, biznesową. To jest część, gdzie są usytuowane biurowce EH Investment. Także mam nadzieję, że to jest bardzo dobra decyzja. Jutro będziemy podpisywać porozumienie z miastem Kielce, z panem prezydentem, w poniedziałek zarząd, a już jestem po rozmowie z panem przewodniczącym Andrzejem Prusiem. Wprowadzimy na Środowe posiedzenie sejmiku i mam nadzieję, że radni przychylą się do naszej prośby i sfinalizujemy w końcu tę sprawę.
Podczas spotkania zostało poparte stanowisko dotyczące negatywnej oceny projektu ustawy w zakresie planowanego zwiększenia stawki podatku VAT z 5% na 23% na nektary i napoje zawierające co najmniej 20% soku owocowego lub warzywnego. Wybrano także kandydata na członka Rady Rozwoju Obszaru Gospodarczego, którym został Andrzej Matysek, przewodniczący zarządu Wojewódzkiego Forum Związków Zawodowych Województwa Świętokrzyskiego. Zatwierdzono również uchwałę w sprawie przejęcia przewodnictwa Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego w Kielcach przez wojewodę świętokrzyskiego.